Witam, prezentuję Państwu wannę Admire. Wanna posiada pięć miejsc siedzących, bardzo wygodnych e, kubełkowych siedziskach. Każdy bardzo fajnie odnajdzie się e, w, w tej pozycji. Jedną leżanką. Wanna wyposażona jest w Aquarolling. Masaż, bardzo silny masaż skoncentrowany na środkową część pleców. Bardzo dobrze działa na kręgosłup. Wanna posiada również szereg masaży mocnych kierunkowych. Można te masaże sobie tutaj zmieniać. Posiada system audio poprzez Bluetooth i Wi-Fi. Skimmer tej wanny znajduje się pod stoliczkiem na napoje. Bardzo dyskretny system. Wanna wyposażona jest w dwie pompy masażu wodnego, blower, czyli dmuchawę masażu powietrznego oraz pompę filtracyjną, cyrkulacyjną.